Wnioski z tarczy antykryzysowej od dwudziestego czwartego czerwca można przesyłać do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wyłącznie za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych P U E. Chodzi tu między innymi o wnioski o dodatek solidarnościowy, świadczenie postojowe, zwolnienie ze składek, udzielenie ulgi bez opłaty prolongacyjnej czy o odstąpienie od naliczania odsetek za zwłokę. Takie zmiany wprowadziła Tarcza Antykryzysowa cztery zero. Żeby przesłać wniosek elektronicznie, potrzebny jest profil na P U E. Profil na P U E można założyć bez wychodzenia z domu przez bankowość elektroniczną, profil zaufany, przy użyciu podpisu kwalifikowanego lub podczas wizyty w placówce ZUS. Na stronie ZUS jest zamieszczona instrukcja, w jaki sposób krok po kroku założyć konto na P U E. W zakładaniu profili na P U E będą pomagali też oczywiście pracownicy zakładu. Pracownicy sal obsługi klientów na dowolnym stanowisku potwierdzą dane, czyli tożsamość osoby, która chce założyć profil, no i oczywiście pomogą przy założeniu takiego profilu. Wnioski elektroniczne o wsparcie w ramach tarczy antykryzysowej muszą być podpisane i można je podpisać za pomocą funkcji podpisu profilem P U E, za pomocą podpisu zaufanego, podpisu kwalifikowanego bądź za pomocą podpisu osobistego, czyli tak zwanego e-dowodu. Najprostszym sposobem autoryzacji jest podpisanie wniosku profilem P U E. Po wypełnieniu wniosku trzeba kliknąć przy-, przycisk podpisz profilem P U E i wniosek jest wysyłany do ZUS. Złożenie wniosku drogą elektroniczną pozwala na uniknięcie błędów przy ich wypełnianiu. Elektroniczne wnioski są automatycznie wypełniane danymi osoby, która je składa. System pilnuje, aby niezbędne informacje zostały wypełnione i nie pozwala na przekazanie błędnego formalnie lub niekompletnego wniosku. Portal P U E ZUS jest elektroniczną skrzynką podawczą. Dzięki P U E można załatwić większość spraw związanych z ubezpieczeniami społecznymi bez wychodzenia z domu. Przez internet można uzyskać informacje o swoich ubezpieczeniach, świadczeniach, zwolnieniach lekarskich i płatnościach. Za pośrednictwem P U E można wysłać też wnioski i dokumenty ubezpieczeniowe oraz rozliczyć składki. Platforma usług elektronicznych stale się rozrasta. Od marca do czerwca założono ponad sześćset tysięcy profili. Można tu więc mówić o rekordowych przyrostach, dlatego że dotychczas przybywało przeciętnie od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy nowych użytkowników miesięcznie. Łącznie klienci ZUS założyli już ponad cztery miliony dwieście tysięcy profili na P U E.